Cześć, hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Daga i przychodzę do Was dzisiaj z konfrontacją mojego TBR-u na rok 2023. Niestety obawiam się, że ten film to będzie jedna wielka kompromitacja, bo patrząc na listę książek, które sobie zaplanowałam, a na te, które przeczytałam, no to no nie będę ukrywała, ale jest po prostu dramat. Udało mi się przeczytać 7 książek z 23, które sobie właśnie dałam za cel na 2023 rok. Nie będę przedłużała, ten film wydaje mi się, że i tak będzie dość krótki, ale zacznę pokazywać już od razu książki. Pierwszy na mojej liście był Brandon Sanderson i tutaj miałam taki dylemat, bo albo obstawiałam, że przeczytam Z mgły zrodzonego lub Słowa światłości, które widzicie tam tutaj u góry. Zdecydowałam się na Z mgły zrodzonego z tego względu, że chciałam najpierw sobie jakby wprowadzić się do tego świata w nieco takiej lżejszej wersji. Tej serii udało mi się przeczytać 2 tomy. Ostatni na mnie czeka, ale chyba jednak nie uda mi się tej serii dokończyć jeszcze w tym roku. Ja tę książkę oceniłam na 5 gwiazdek, tak jak kolejny tom, i mam nadzieję, że trzeci, ostatni tom również ocenię na 5 gwiazdek. Ten początek będzie dość przyjemny, bo tutaj akurat mam sporo książek, które przeczytałam, bo kolejna książka jest to Delia Owens, Gdzie śpiewają raki. Ja tę książkę również przeczytałam i również oceniłam ją na 5 gwiazdki. Jest to jedna z moich ulubionych książek tego jeszcze roku. Naprawdę nie sądziłam, że ona aż tak bardzo mi się spodoba. Mamy tutaj bardzo ciekawą zagadkę kryminalną, bardzo ciekawe opisy przyrody, które no w 100% oddają klimat całej tej książki. I ja czytając to, miałam wrażenie, że po prostu jestem na tych bagnach, na tych mokradłach i uczestniczę po prostu w tym wszystkim, czym uczestniczyła nasza główna bohaterka. Bardzo Wam tę książkę polecam. Płynie się przez nią naprawdę bardzo szybko. No a te opisy, gdzie ja naprawdę nie przepadam za bardzo za opisami, bo raczej mnie to nuży. Tak tutaj jest po prostu pięknie, klimatycznie, a samo przedstawienie postaci i jakby takie różnice społeczne też bardzo jest fajnie to wszystko wyrysowane. No i wątek kryminalny też jest bardzo ciekawy, także niezmiernie Wam tę książkę polecam. I kolejną pozycję również Wam serdecznie polecam, ponieważ jest to Hrabia Monte Cristo Aleksandra Dima. Jest to oczywiście pięciogwiazdkowa pozycja znowu. Ja Hrabiego Monte Cristo bardzo Wam polecam, bo jest to po prostu no, majstersztyk moim zdaniem. Ta książka ma wszystko, czego jakby oczekuję od literatury klasycznej. I w ogóle jeszcze nadto, naprawdę, jeżeli chodzi o Tę pozycję, jak pierwszą, jak i drugą część, no to ona ma specjalne, specjalne miejsce w moim sercu i wydaje mi się, że często będę wracać do tej książki nie tylko myślami, bo jakby to robię cały czas, ale chciałabym też w przyszłości kiedyś zrobić reread właśnie pierwszego i drugiego tomu. I tutaj już nie będzie tak kolorowo, mam tutaj pozycję pana Harariego, Sapiens od zwierząt do bogów, no i niestety tej pozycji nie udało mi się przeczytać. Mimo że bardzo bym chciała, to chyba wydaje mi się, że gdzieś ta grubość mnie troszkę hamowała, ale mam nadzieję, że w końcu tę książkę uda mi się przeczytać, bo naprawdę jestem jej ciekawa, ale po prostu jakoś tak no nie złożyło się, że tę książkę przeczytałam. Kolejna książka niestety również przeze mnie nieprzeczytana, czyli Nieznośna lekkość bytu Milana Kundery. Jeżeli chodzi o tę książkę, to ja mam wrażenie, że ja cały czas nie jestem na nią gotowa, więc cały czas gdzieś tam odwlekam przeczytanie tej książki. Nie wiem, czy w tym roku uda mi się ją przeczytać, to znaczy w tym nadchodzącym. Zobaczymy, już sobie jakby nie narzucam jej tak, bo wiem, że miałam taki okres, gdzie naprawdę bardzo chciałam tę książkę przeczytać, ale trochę się jej bałam, więc na razie po prostu sobie ją tak zostawię, niech ona czeka na mojej półce na po prostu taki odpowiedni moment i już po prostu przejdę dalej, bo nie mam co więcej powiedzieć na temat tej książki. Kwiaty dla Algernona, Daniel Keyes. Jest to pozycja, która została przeze mnie przeczytana. Ja tę książkę oceniłam chyba na 4 gwiazdki. Jest to bardzo dobra książka, bardzo dobrze napisana, ukazująca tak naprawdę to, jakimi ludźmi potrafimy być, jakimi ludźmi jesteśmy, jak ten świat tak naprawdę cały działa. Mamy tutaj historię pewnego 32-letniego Charliego, który jest niepełnosprawny umysłowo i on po prostu poddaje się pewnemu eksperymentowi, aby ten iloraz inteligencji podnieść. Co bardzo podoba mi się w tej książce, to to, że jest to w formie takiego dziennika i na początku nasz Charlie, no widać, że po prostu słabo mu idzie to pisanie, ale z każdym podniesionym ilorazem inteligencji to jego pismo, czy też jego wypowiedzi stają się takie bardziej twórcze, takie na wyższym poziomie. No i później dzieją się tam również dziwne, no, dzieją się po prostu również inne rzeczy. I cały czas to jakby mamy to oddane w tym piśmie, to jak właśnie zachowuje się mózg naszego głównego bohatera, jak on to wszystko odbiera. Widzimy też to, jak myślał, że niektórzy są jego przyjaciółmi, a gdzieś tam jak zwiększył swój iloraz inteligencji, to no wychodziły jakieś zupełnie inne rzeczy. Bardzo Wam tę książkę polecam.
Mi osobiście czegoś w niej brakowało. Nie uważam, żeby to była jakaś wybitna pozycja, ale naprawdę warto ją znać. Kolejna pozycja to jest po prostu wstyd, bo jest to terror. Terror, który ja bardzo chciałam przeczytać, który bardzo chciałam mieć. Mam w końcu tę książkę, ale jeszcze jej nie przeczytałam. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie akurat w tym wypadku. Po prostu trzymajcie za mnie kciuki, żebym w nadchodzącym roku w końcu nadrobiła te straty, bo nie wiem, naprawdę nie wiem, czemu jeszcze tej książki nie przeczytałam. Przepraszam, ale no jeszcze sporo będzie tych książek, które nie przeczytałam, ale jeżeli chodzi o te, to tutaj jestem jakby najbardziej zawiedziona sama sobą, <laughs> że jeszcze jej nie przeczytałam. Kolejna książka na liście jest to Ember in the Ashes, Sabaa Tahir. Ja wiem, że już jest wznowienie tej serii. No ja niestety kupiłam w tej starej wersji. Wiem, że niestety ta seria ma tendencję spadkową, czyli pierwszy tom jest bardzo dobry, drugi, trzeci już trochę gorzej. Zobaczymy. No oczywiście jej nie przeczytałam, ale bardzo chcę. Więc zobaczymy, jak w końcu się zabiorę, czy... Boże, przepraszam, że się tak zawiesiłam, ale tutaj jest jeszcze, wiecie, polecenie Bravo. Wow, jakie to stare czasy po prostu. Nie wiem, czy jeszcze Bravo istnieje? Dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli wiecie, czy w ogóle te gazety dalej są produkowane i czy młodzież teraz też to czyta, czy jakby... No bo nie wiem w sumie. 10 minut i 38 sekund na tym dziwnym świecie, Elif Shafak, czyli książka, którą bardzo chciałam przeczytać, ale niestety był to mój DNF. Ja dobrnęłam do jakiejś połowy. Ta książka naprawdę ma niewiele tekstu na stronie, ma dużo jakby tego światła. No, powinno się ją dość szybko czytać. Ja niestety się strasznie przy tej książce męczyłam. Nie podobała mi się główna bohaterka. Wykreowanie też jakby całej tej historii, poprowadzenie jej też jakby nie bardzo mi się podobało. Sam temat, motyw, tym, czym zajmowała się ta nasza główna bohaterka, po prostu wydaje mi się, że tutaj akurat dużo czynników wpłynęło na to, że ta książka mi się nie spodobała. Nie wiem, czy będę chciała do Elif Shafak kiedyś wrócić. Bardzo zraziłam się do jej twórczości po tej książce. Także wydaje mi się, że troszkę czasu minie, zanim stwierdzę, że okej, daję drugą szansę tej autorce. Odmawiam przeczytania Wam tej książki, bo wiem, że wielu osobom się ona po prostu podobała. Mi coś tutaj ewidentnie nie zagrało i no, na dzień dzisiejszy na pewno po Elif Shafak nie zamierzam sięgać. Jonas Beckstone, czyli Życie Sus. Jest to książka, która została przeze mnie przeczytana i ona mi się podobała, ale ona była tak specyficzna.
Ale to tak dziwna, że ja nie do końca wiem, jak Wam mam to wszystko opowiedzieć. Mamy tutaj pewną bohaterkę, która ma jakieś takie dziwne, dziwne zapędy i jedna właśnie scena z tam na samym początku, ona jest scena z kotem, jest bardzo obrzydliwa. Naprawdę aż mnie cofało przy czytaniu tej książki. Niemniej jest to na tyle intrygujący tytuł, że mogę Wam go naprawdę z czystego serca polecić. Nie dla jakichś takich wrażliwych osób, no bo jest tutaj właśnie ta jedna scena, która naprawdę mogłaby niejedną osobę odrzucić. Natomiast sama książka w sobie nie była może jakaś wybitna, to nie było coś, co trafiłoby jakoś w mój gust czytelniczy tak dość mocno, ale była na tyle intrygująca i na tyle inna, że warto moim zdaniem jest się z nią zapoznać. Ostatnia sztuka Tomasza Marchewki, czyli drugi tom. Pierwszy się nazywał Wszyscy patrzyli, nikt nie widział. Nie przeczytałam. Raczej już też w tym roku, czy też w następnym nie przeczytam. Chyba że po prostu coś mnie natnie, ale jakoś tak zaczęłam w ogóle tę książkę czytać, ale ja tak mało pamiętam z pierwszego tomu, tak ciężko mi jest się znowu wgryźć w ten świat. Nie wiem, może po prostu jakbym przebrnęła te kilka stron więcej, to byłoby mi łatwiej, no ale na razie jakoś nie ciągnie mnie za bardzo do tej książki. Drugi tom Millennium, czyli Dziewczyna, która igrała z ogniem. Niestety tej książki również nie przeczytałam. No jest ona dość gruba i wydaje mi się, że to wpłynęło najbardziej na to, że nie sięgnęłam po nią, bo ja też miałam dość sporo zastoi czytelniczych w tym roku. No ale jest to taka dość potężna cegła. Mimo że pierwszy tom bardzo mi się podobał i myślałam, że jak tylko będę mieć drugi tom, to od razu po niego sięgnę, no tak się jednak nie stało. No chcę tę książkę przeczytać, ale jakoś tak jest mi z nią nie po drodze. Kolejna cegła, o której nawet nie myślałam, żeby ją ruszyć w tym roku, czyli Oko Świata Roberta Jordana. No jest to ogromna książka, jest to w ogóle ogromny cykl, który no wydaje mi się, że ruszę dopiero jak będę mieć większość moich serii zaczętych, nadrobionych i dopiero wtedy skuszę się na właśnie jakiś taki jeden wielki cykl, bo powiem Wam szczerze, że na ten moment, tak jak ją kupiłam, to miałam wielką ochotę, żeby ją przeczytać, tak na ten moment jestem <laughs> przerażona tą wielkością, tym bardziej, że w tym roku chciałabym przeczytać Archiwum z Burzowego Światła i jakby Sandersona, więc nie chciałabym rozpoczynać po prostu dwóch takich wielkich wielkich cykli razem. Także no nie udało mi się jej przeczytać, ale w przyszłym roku też chyba nie uda mi się jej przeczytać niestety. Kolejna książka była to Miniaturzystka Jessie Barton i tej książki również nie przeczytałam. Wiem, że natomiast wyszedł drugi tom jakoś w tym roku i to mnie tak troszkę natchnęło bardziej. Nawet po tę książkę sięgnęłam i sobie wrzuciłam ją do któregoś z TBR-ów, no ale niestety w ostateczności jej nie przeczytałam. No i w tym roku też jej raczej nie przeczytam. Może uda mi się w następnym, nie wiem. No nie udało się po prostu. Kolejna książka jest to Battle Royale i jest to pozycja, którą udało mi się przeczytać i naprawdę była to bardzo dobra pozycja. Mamy tutaj historię pewnej klasy, która jedzie na wycieczkę, ale tak naprawdę trafia na pewną wyspę i oni mają tam za zadanie pozabijać się nawzajem. Coś jak Igrzyska Śmierci. No zresztą Igrzyska Śmierci bardzo właśnie się wzorowały na Battle Royale. Także jeżeli Igrzyska Śmierci znacie, lubicie, to wydaje mi się, że warto właśnie sięgnąć po taką, no po oryginalną po prostu wersję. Bardzo Wam polecam, czyta się niemiłosiernie szybko. Ja byłam w szoku, no bo to jest naprawdę taka dość spora cegła, a czyta się ją naprawdę bardzo szybko. Niektóre sceny są naprawdę brutalne i może nie jest to książka dla jakichś takich wrażliwych osób, ale jeżeli nie macie problemu z krwią, a lubicie też takie książki, to jak najbardziej Wam ją polecam. I mam tutaj jeszcze kilka książek, które również planowałam przeczytać w tym roku, ale nie miałam ich fizycznie i do tej pory ich nie mam. I są to Bracia Karamazow Dostojewskiego, również nie udało mi się tego ani przeczytać, ani przesłuchać. Aż Duny, czyli drugi tom Duny, również nie udało mi się ani zakupić, ani przesłuchać. Wiedźmin, drugi tom, niestety również nie. Miałam podejście do Wiedźmina, ale po prostu chyba to był zły okres na taką książkę. Potrzebowałam w ogóle czegoś innego niż fantastyki, więc gdzieś tam to rzuciłam w kąt i wydaje mi się, że dopóki nie kupię sobie fizycznej wersji, to nie przesłucham jej w audiobooku. Jakoś tak wiem, że jest słuchowisko i wiem, że to jest dobre słuchowisko, ale gdzieś nadal mam takie poczucie, że wolałabym te książki przeczytać w takiej formie fizycznej. Żelazny Wilk. Żelazny Wilk jest to książka, którą w tym roku nie udało mi się przeczytać, ale mam nadzieję, że uda mi się przeczytać w przyszłym, ponieważ jeszcze tutaj jej nie mam fizycznie, ale ona do mnie jedzie, także jak będę mieć formę fizyczną, to mam nadzieję, że jakoś tak szybciej uda mi się za nią zabrać. Instytut Kinga. Ja pana Kinga nigdy nic wcześniej nie czytałam i Instytut to miała być taka książka, która właśnie mnie troszkę w ten świat pana Kinga wprowadzi, w to jego W to jego pióro. Nie udało mi się tej książki ani kupić, ani przeczytać. Nadal chciałabym coś spróbować właśnie tego autora. Nie wiem, czy to byłby Instytut. Wydaje mi się, że ewentualnie mogłaby to być jeszcze Baśniowa opowieść, bo ona wiem, że wyszła teraz w takim pięknym, malowanym wydaniu. No ale z Kingiem mam tak, że chciałabym jakby poznać tego autora, ale niekoniecznie jakoś bardzo mi się pali, że muszę teraz przeczytać te, także nie wiem jak będzie, może w końcu się po prostu zabiorę. Odyseja Kosmiczna 2001. Również tej książki nie przeczytałam. Miałam ją nawet w koszyku gdzieś tam na jakiejś stronie, ale gdzieś tam ostatecznie wybrałam inny science fiction. Jest to jednak klasyk, który warto byłoby znać, więc mam nadzieję, że jak już wejdę troszkę w ten świat science fiction, to właśnie uda mi się tę książkę przeczytać. Kozioł ofiarny Daphne du Maurier. Tutaj niestety nie przeczytałam i też nie mam jakoś takiego parcia, aby tę książkę przeczytać, z tego względu, że słyszałam dość sporo średnich opinii na temat właśnie tej książki, tej pozycji, więc może jednak wrócę do Rebeki albo zacznę czytać o jakieś inne chyba ptaki, znaczy zbiór opowiadań, który się nazywa Ptaki, może też od tego. No zobaczę, ale na pewno Kozła Ofiarnego gdzieś tam już nie mam w tak planach, jak miałam właśnie nagrywając tamten film. I to byłoby na tyle. Jak widzicie, ten <laughs> wynik jest dość mizerny. Ja też zauważyłam, że nagrywając ten film miałam zupełnie takie inne odczucia, motywacje i chęci na dane książki, a w ciągu roku zupełnie, wiecie, tutaj jeszcze jakieś nowości doszły, tutaj coś innego, więc zupełnie czytałam inne książki niż tutaj mam na liście. Nie wiem, jak będzie w przyszłym roku, znaczy też będę chciała zrobić sobie właśnie taki TBR z 24 książkami, tylko że będzie to troszkę taki wymieszany TBR, bo będą tam książki, które ja będę chciała przeczytać, ale będą tam też książki, które mi ktoś po prostu wybierze, czego się strasznie boję, bo ja już mam takie małe spoilery tego, co może mnie czekać w tym TBR-ze. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jak tam Wasz TBR, a właściwie jego realizacja. Może będzie lepiej niż u mnie, mam taką nadzieję. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!